Przed chwilą rozmawiałem właśnie z Małgosią Rozenek i wiem, że trochę jeszcze wcześnie, ale już o Boże Narodzenie i o Sylwestra muszę podpytać.
Ale jakie tam wcześnie? To ja już mam cały dom w ogóle w choinkach w Bożym Narodzeniu, w lampkach.
No właśnie i...
Ja się nie mogę do tego doczekać. I to ja po prostu już tylko, wiesz, w Londynie jest tak, że to już mniej więcej od miesiąca tam jest Boże Narodzenie, tam już jest otwarty Winter Wonderland i tak dalej. No i wszędzie są choinki, no mówię ci, no minimum od miesiąca, także ja już nie mogłam się doczekać i odpaliłam dzisiaj całe swoje mieszkanie w choinkach, co oczywiście czego nie zamieszkałam spostować na Instagramie, więc wszystko tam widać.
A ty jesteś takie mi się angielskie słowo kojarzy, taka festive bardzo i ty po prostu tak chyba kochasz celebrować to Boże Narodzenie.
Kocham, kocham. Słuchaj, dla mnie w ogóle grudzień to jest mój ukochany miesiąc. Wcale nie maj, nie czerwiec, nie lipiec, tylko właśnie grudzień. No to poza tym jeszcze mam swoje urodziny, więc tym fajniej.
No właśnie, też miałem podpytać, bo rok temu byliśmy w klubie Smolna i była wielka impreza, którą do dziś oczywiście wszyscy między dziennikarzami sobie wspominamy, jak fajnie było.
No.
Jakie plany na urodziny?
No słuchaj, tutaj jakoś tak wyjątkowo samo to naturalnie wyszło, dlatego że mój przyjaciel zaproponował nam bilety na koncert Mariah Carey i to taki bożonarodzeniowy koncert, który wyobraź sobie jest tylko raz w Londynie 11 grudnia, akurat w mojej urodziny, więc plan ułożył się, wiesz, automatycznie.
To muszę się podpytać, All I Want for Christmas is You czy Last Christmas?
Dokładnie. All I Want for Christmas is You to jest numer 1, no i potem White Christmas, może nawet ex aequo.